Pora na kolejny tekst z serii W poszukiwaniu pasji. Ostatni artykuł cieszy się sporą popularnością i wygląda na to, że taka inspiracja płynąca ze zmagań samych czytelników jest strzałem w dziesiątkę. Pora na kolejny tekst z serii W poszukiwaniu pasji. Ostatni artykuł cieszy się sporą popularnością i wygląda na to, że taka inspiracja płynąca ze zmagań samych czytelników jest strzałem w dziesiątkę. Tym razem swoją historię opowie Marcin Nalborczyk, który w swoim repertuarze doświadczeń ma między innymi lot szybowcem. Szukając swojej pasji obrał strategię, która według niego pozwoli mu dalej konsekwentnie próbować swoich sił w najróżniejszych dziedzinach zawodowych. Zapraszam do czytania i dyskusji. Akwizytor z pasją. Mój problem polegał na tym, że od zawsze czułem, że pasuje mi prawie wszystko i jednocześnie nic na sto procent. Zero zdecydowania przy wyborze gimnazjum, liceum, kierunku studiów. Byłem, można powiedzieć, uniwersalny. Żadnego specjalnego pociągu w określonym kierunku. Strasznie frustrujące uczucie. Moją radą jest ciągłe próbowanie nowych rzeczy. Odgrywanie roli poszukiwacza, gdzie skarbem jest ukryta pasja. Tak właśnie działam. Szukam. Proces poszukiwania dość naiwnie rozpocząłem od przeanalizowania słowniczka zawodów, jakie człowiek może wykonywać. Drogą eliminacji doszedłem do kilkunastu stanowisk. Jednym z nich był zawód zawodowego pilota. Podobała mi się wizja, wyobrażenie czy idea, jakkolwiek sobie to ktoś zechce nazwać. Prestiż z tym związany, doza adrenaliny, oryginalność na rynku pracy, pewien posmak elitarności. Jak mogłem zdecydować, czy to właśnie jest dla mnie to? Kurs na śmigłowiec trzysta tysięcy złotych, kurs na samoloty linii lotniczych sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, kurs na małe samoloty kilkadziesiąt tysięcy złotych. Perspektywy sprawdzenia cholernie odległe i prawie nieosiągalne. Wpadłem na pewien pomysł. Wykupiłem w najbliższym aeroklubie jeden H przelotu szybowcem za dwieście pięćdziesiąt złotych. Mówiąc prostolinijnie, przez połowę przelotu myślałem, że się pożygam. Przez kolejne dwa H po przelocie odzyskiwałem pełną zdolność do normalnego funkcjonowania. Co mi to dało? Opłacało się za dwieście pięćdziesiąt złotych mieć takie ponure doświadczenie? Ano te marne dwieście pięćdziesiąt złotych sprawiły, że już wiedziałem, iż jednak nie chcę zostać pilotem. Klasyczny przykład, w którym wyobraźnia uderza w twardy mur zwany rzeczywistością. Gdybym nie skorzystał z tego przelotu, pewnie do tej pory siedziałbym nad książkami, kuł teorię i latał na symulatorze. Co śmieszniejsze, zanim postanowiłem wykupić jeden H na szybowcu, cały ten asortyment miałem już zakupiony i powoli zaczynałem teoretyzować. Po paru dniach od przelotu wszystkie rzeczy błogosławioną drogą Allegro znalazły innych właścicieli. Podsumowując, krok naprzód w odnajdywaniu tego czegoś lub jak w tym przypadku było eliminowaniu tego, czym na pewno to nie jest. Kiedy podjarałem się dość poważnie filmem dokumentalnym Step, chciałem sprawdzić się w narciarstwie. Jako że lubię kontakt z ludźmi, postanowiłem, że będzie to licencja instruktora narciarstwa. Nadal borykam się z pierwszym stopniem, ale co z tego? Wiem, że robię coś, aby się przekonać w realnych odczuciach. Według mnie żadna, nie wiadomo jak bardzo intensywna wizualizacja tego nie zastąpi. Wczuwanie się w sytuację, wyobrażanie otaczających dźwięków, wizualizacja otoczenia i siebie w nim, nijak się mają do realnych bodźców. Ten element poszukiwań staram się cały czas kontynuować, aby ostatecznie się przekonać. Mam z tego sporo frajdy. Uśmiech. Następny element moich poszukiwań miał te same korzenie co poprzedni. Po oglądnięciu filmu Guardian postanowiłem sprawdzić swoich sił jako ratownik wodny. Film absolutnie mnie zainspirował. Narażać własne życie so others my life. Wydaje mi się to niesamowicie szlachetne i ubogacające duszę. Od tamtej pory mam niesamowite parcie w tym kierunku. Regularnie, co drugi dzień, jeździłem na basen. Po dwa miesiącach takiego treningu przystąpiłem do kursu. Praktycznie mam już licencję młodszego ratownika. Wiem, że jest to niewiele jak na razie, ale plany obejmują w tym roku dalszy stopień, a następnie rozszerzenia na morze slash jezioro slash rzekę. Poza tym zawsze od czegoś trzeba zacząć. Nikt nie rodzi się mistrzem w danej dziedzinie. Do mistrzostwa wytrwale dochodzi się latami ciężkiej i systematycznej pracy. Wizji i pomysłów, które chciałbym realizować, jest bardzo wiele. Jest jednak pewien szkopuł. Myślę, że każdy tutaj się ze mną zgodzi. Na to wszystko potrzebne są fundusze. Nikt za darmo nie polata na lotni, nie poskacze na spadochronie, nie wyjedzie do klasztoru w Tybecie, żeby zgłębiać własne duchowe ja, nie będzie mógł brać udziału w samochodowych rajdach i tak dalej. Stąd doszedłem do wniosku, że dla mnie najlepszym rozwiązaniem będzie wybranie branży, w której najszybciej będę w stanie osiągnąć niezależność finansową, T J. Żyć pasywnym dochodem z procentów zgromadzone kapitału, tak zwany status rentiera. Wybrałem finanse i inwestycje. Świat finansowy oferuje wręcz niewyobrażalne możliwości naprawdę bardzo szybkiego zysku. Skąd kapitał na inwestycje? Żeby jeszcze bardziej to przyspieszyć, obstawiłem zawód znienawidzonego akwizytora. Znienawidzonego, ponieważ większość szczuje go psami. Według mnie daje on jednak coś, czego nie daje luźna praca na etacie. Efekty w postaci zarobków są adekwatne do poświęconego czasu i zaangażowania. Mi to pasuje nawet jeżeli przyjdzie mi się borykać z ludzką niechęcią czy uprzedzeniem. Co więcej, jakiś dureń z marginesu społecznego mógłby w tym dostrzec nawet kolejny bonus, wzmacnianie charakteru i cierpliwości. Takim optymistycznym durniem jestem właśnie ja uśmiech. Tak więc według mnie niezależność finansowa jest tutaj kapitalnym kluczem do rozwiązania problemu. Dodatkowo osiągając takową, człowiek nigdy nie będzie już patrzył przez pryzmat pieniądza. Będzie mógł oddać się temu, co da mu naturalne szczęście i radość. Czymkolwiek to nie będzie.
Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, aby podczas dążenia do owej niezależności nadal próbować i szukać. Jak ktoś kiedyś mądrze powiedział, pieniądze są efektem ubocznym życia pasją. Nadal zastanawiasz się, czy warto szukać. Pozdrawiam ciepło. Co sądzisz o ścieżce Marcina? Jeśli masz jakieś sugestie, gratulacje lub motywujące słowa dla niego, pisz w komentarzach.